Witam Was, kochani, serdecznie. Tutaj mówi Sylwia Giza. No i chciałam z Wami jeszcze porozmawiać na jeden temat, który właśnie będzie bardzo ważny teraz w tym momencie, yy, w, w dni świąteczne, ok? Teraz gdziekolwiek pójdziecie na jakiekolwiek pardy, czy tam na jakiekolwiek spotkania świąteczne, na, jakie, na Wigilię, czy na, yy, na pewno już tam większość ludzi ma tą Wigilię, ale na pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt, na Sylwestra, będziecie mieli y, styczność z wieloma ludźmi na pewno, no nie? Także po prostu y, bardzo ważną rzecz Wam powiem, ok? Ludzie, jeżeli gdzieś chodzą, czy z kimś rozmawiają, to tak naprawdę wiadomo, że ludzie lubią być w stadach, ludzie lubią przebywać z innymi ludźmi, prawda? I to jest normalna rzecz, ludzie lubią być z kimś, prawda? I teraz jak są, pójdziecie teraz na te wszystkie pardy, na te różne takie mm, spotkania z ludźmi, czy to nawet będą jakieś takie spotkania później, po świętach, no nie, z ludźmi, jakieś gwiazdkowe i tak dalej, to teraz Wam powiem jedną rzecz, że ludzie, i to, co ja też wymagam od ludzi tak naprawdę, nic innego nie wymagam tak naprawdę, tylko zaraz Wam powiem w następnym filmiku.